Witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu autorskim połączonym z promocją tomiku poezji Dom na Wzgórzu. Witam serdecznie autorkę, panią Irenę Pławiak.
Witam bardzo gorąco.
Tomik poezji Dom na Wzgórzu został wydany na początku kwietnia przez Centrum Kultury i Promocji Gminy Łososina Dolna oraz Stowarzyszenie Dolina Inicjatyw przy wsparciu finansowym Województwa Małopolskiego. Zanim przejdziemy do samych wierszy, postaram się przybliżyć postać autorki, pani Ireny Pławiak. Posłużę się notatką, która jest zamieszczona w niniejszej publikacji. Irena Pławiak urodziła się w Nowym Sączu. Mieszka w Witowicach Górnych. Jest pedagogiem i nauczycielem dyplomowanym edukacji wczesnoszkolnej. Zrealizowała wiele projektów dydaktycznych i teatralnych. W dwa tysiące osiemnastym roku zainicjowała ogólnopolski konkurs poetycki o Złotą Gałązkę Jabłoni, którego głównym celem jest promocja regionu Beskidu Wyspowego i Pogórza Rożnowskiego ze szczególnym zwróceniem uwagi na sadowniczy charakter gminy Łososina Dolna. Od trzech lat w Centrum Kultury i Promocji koordynuje pracę Klubu Nauczyciela po lekcjach, którego również jest założycielką. Uczestnic- uczestniczy w pracach komisji konkursów poetyckich, recytatorskich i teatralnych. Za osiągnięcia w pracy dydaktycznej i wychowawczej wielokrotnie nagradzana i wyróżniana. Pisanie wierszy wpisało się w jej życie od dwa tysiące szóstego roku. Należy do Sądeckiego Klubu Literackiego, działającego przy Sądeckiej Bibliotece Publicznej imienia Józefa Szujskiego. Otrzymała wyróżnienie w Ogólnopolskim Konkursie Poezji imienia Józefa Kossakowskiego. Debiutanckie wiersze ukazały się w kwartalniku regionalnym Echo z Nadbeli, almanachu Na szlakach poezji, kwartalniku literackim Poezine Sądeckiego Klubu Literackiego oraz w miesięczniku Sądeczanin wraz z recenzją profesora Bolesława Farona z cyklu Nowe wiersze poetów sądeckich. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Irena Pławiak wydała książkę Za drzwiami, w której obok wywiadów z utalentowanymi artystami są również jej wiersze. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku ukazał się almanach pokonkursowy o Złotą Gałązkę Jabłoni, opracowany przez autorkę. Jest laureatką Częstochowskiego Przeglądu Poezji, a nagrodzony wiersz znalazł się w tomiku Zapałki dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dom na Wzgórzu jest debiutanckim tomikiem Ireny Pławiak. Pani Ireno, mamy przed sobą debiutancki tomik poezji Dom na Wzgórzu. Proszę powiedzieć, dlaczego Dom na Wzgórzu?
Dlaczego Dom na Wzgórzu? Może ja wrócę właśnie do tej informacji, którą pani y, przeczytała. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ukazała się książka Za drzwiami i wtedy zapukałam do ludzi z pasją, zapukałam do ludzi, którzy obdarzeni są talentem i opowiedzieli mi o swoich właśnie przygodach, o swoim tworzeniu przepięknych rzeczy. Natomiast teraz postanowiłam dalej jakby kontynuować spotkania, ale skoro spotkałam ich na drodze, to chciałam też przedstawić i zaprosić do mojego domu. Nie pukałam do niego, no bo to jest mój dom, <laughs> ale otworzyłam drzwi czytelnikom, otworzyłam drzwi, mam nadzieję, i że po prostu Państwo skorzystają i przeczytają te wiersze. Dlaczego Dom na Wzgórzu? Dom na Wzgórzu to moje miejsce na ziemi. Mieszkam w nim, mieszkam z moimi bliskimi, z moją rodziną. Czuję się tam dobrze. Wszystko to sprawiło, że zaczęłam po prostu pisać to, co czuję i to, jaka jestem szczęśliwa, ale oczywiście każdemu słowo dom kojarzy się z różnymi historiami. W tych domach dzieją się różne sytuacje, różne zdarzenia. Jest też czasami powód do smutku. Dlatego w treściach tych wierszy znajdą pewnie pani, Państwo troszeczkę smutku. Może jeszcze dalej. Dlaczego Dom na Wzgórzu? Dom na Wzgórzu, bo faktycznie tak jest. Ten dom stoi na wzgórzu i z okien mojego domu widzę dolinę rzeki Łososina Dolna, widzę górę Jaworz, widzę też okoliczne domy, ludzi w nich mieszkających, ludzi, którzy się krzątają wokół swoich gospodarstw, mają swoje życie. I to wszystko po prostu miało wpływ na to, że chciałam właśnie podzielić się moimi przemyśleniami i zaprosić właśnie na taki spacer wokół mojego domu, ale również zaprosiłam do mojego domu.
A proszę powiedzieć, czy pani przygoda z poezją rozpoczęła się dopiero właśnie na tym tytułowym wzgórzu, czy może już wcześniej?
Troszeczkę były, były takie zdarzenia, yy, zwłaszcza w liceum, że próbowałam swoje myśli, swoje wspomnienia, przemyślenia przenosić na y, kartkę, ale przyznam szczerze, że zaginęło to gdzieś i nie mam nic z tamtego okresu. Natomiast y, ten tak, taki start można faktycznie uznać od momentu, kiedy zamieszkałam w domu na wzgórzu.
Czyli jaki to będzie okres? Jeśli może się pani z nami podzielić, jak długo już mieszka pani?
Mm, tak. Tak jak właśnie pani czytała, od dwa tysiące szóstego roku y, mieszkam w Witowicach Górnych, w domu na wzgórzu i tam jestem szczęśliwa.
Pani Ireno, wiersze w tym tomiku zostały pogrupowane, podzielone na takie rozdziały. Proszę powiedzieć, dlaczego w ten sposób właśnie?
To tak jak właśnie mówiłam, że skoro zapraszam czytelników i otwieram tą moją historię, ten mój dom, to y, ten spacer rozpoczynamy od właśnie ogrodu, który otacza mój dom. Tylko ogród to proszę nie myśleć, że on jest taki super wypielęgnowany i zaprojektowany. Nie jest dziki i często właśnie zaniedbany. I, ale on właśnie ma ten urok w sobie i właśnie dlaczego tak. Więc tak, rozpoczynamy nasz spacer w ogrodzie. Potem na chwileczkę zapraszam czytelników do mojego domu. Jest tam kilka wierszy właśnie w tym rozdziale Dom. Po rozdziale Dom są wiersze, które zatytułowałam Myśli. Myślę, że każdy poeta chce się podzielić z czytelnikiem przemyśleniami, historią, wspomnieniami, więc ujęłam to w kilka, że tak powiem, strof, <laughs> tak, myśli. Nie mogło też nie znaleźć się wierszy o osobach, o osobach bardzo mi bliskich, ale nie tylko, o ludziach, których spotkałam w swoim życiu, o ludziach, z którymi nawiązałam przyjaźń, ale również spotkałam w swoim życiu, może to zabrzmi troszeczkę smutno, spotkałam ludzi, z którymi bardzo chciałam się zaprzyjaźnić, ale oni mnie nie widzieli. Więc o nich też napisałam. Tomik kończę ostatnim rozdziałem. Rozdział nosi tytuł Ja i tam czytelnicy troszeczkę poznają mnie od innej strony. Może, może.
Czyli można powiedzieć, że pani siebie dała tutaj na ostatnim miejscu.
Nie tak na ostatnim miejscu, ale może to potraktujmy to jako podsumowanie, zamknięcie tych właśnie, tego właśnie spaceru. Tego właśnie spaceru i już wyobraźmy sobie, że siedzimy przy kawie ze mną i, i czytamy o mnie.
Rozumiem. I jest to zwieńczenie.
Jest to zwieńczenie, takie to rozdziały i właśnie jeszcze chciałam dodać, że te rozdziały są y, oddzielone ilustracjami, które wykonała y, dla mnie Paulina Dynowska, moja uczennica. Zresztą gościliśmy ją tutaj podczas promocji właśnie książki Za drzwiami, bo o niej też jest historia w tej książce.
Tak.
Mam nadzieję, że te ilustracje są takim oddechem pomiędzy kolejnymi rozdziałami.
Tomik kończą wpisy, refleksje gości. Proszę powiedzieć, kim są pani goście?
Tak, więc sam proces tworzenia i układania tomiku i pis, że tak powiem, zakwalifikowania wiersza, czy on zostanie w danym tomiku, czy nie, to proces bardzo trudny, a zwłaszcza dla, tak, zwłaszcza dla debiutanta, jakim ja jestem, debiutantki. I postanowiłam zaprosić do swojego domu na wzgórze gości. Gośćmi byli i są osoby, których bardzo cenię za ich pracę, bardzo cenię ich wskazówki. Byli dla mnie bardzo przyjaźni, wspomagali mnie, wspierali mnie przy tworzeniu tego tomiku. I chciałam, żeby oni również, ich wypowiedzi też znalazły się w tym tomiku, dlatego poprosiłam ich głównie o wpisy i refleksje. I refleksje. Nie będę zdradzać, co to za osoby, bo każdy, kto będzie miał możliwość pozyskania tego tomiku, pewnie ich pozna. Chyba że pani sobie życzy, to możemy powiedzieć. <laughs>
Możemy utrzymać to jeszcze w tajemnicy, będzie większa motywacja, aby do tomiku zajrzeć.
Tak, tak, tak. Te osoby, jeszcze dodam, te osoby naprawdę były dla mnie taką, takim, jakby powiedzieć, wsparciem i pomocą. Zresztą ten rozdział ostatni, Moi goście w domu na wzgórzu, rozpoczęłam i pozwolę sobie zacytować może ten fragment. Moi goście w domu na wzgórzu. Dziękuję gościom, którzy przyjęli zaproszenie do domu na wzgórzu. Zanim zasiedli do uczty, chętnie pomogli mi ułożyć na stole poezji to, co niezbędne. Pomoc przyjęłam i zapaliłam herbertowską lampę, światło mego dzieciństwa, lampę błogosławioną.
Piękne podsumowanie. I jeszcze może na koniec Pani Ireno zapytam, do kogo kieruje Pani swoje wiersze?
Myślę, że czytelnikami mogą być wszyscy, chyba oprócz dzieci jednak, młodzież i starsi. Zapraszam bardzo wszystkich do spaceru wokół domu na wzgórzu i do odwiedzenia mnie w tym domu na wzgórzu właśnie w ten sposób, poprzez wiersze, które Państwo znajdą w tym tomiku. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie, nawet tak jak powiedziała moja koleżanka, która jest matematyczką, powiedziała, że dobrze, że te wiersze są krótkie. <laughs> Każdy, mam nadzieję, znajdzie coś dla siebie, może znajdzie taką cząstkę siebie też w tych wierszach, bo przecież niejedno wzgórze jest w naszej pięknej gminie i na niejednym wzgórzu stoją domy i w każdym z tych domów dzieją się piękne historie rodzinne. Także zapraszam do domu na wzgórzu.
Szanowni Państwo, nie pozostaje nam nic innego, jak uchylić rąbka tajemnicy i zaprosić Państwa do wysłuchania wierszy. Zanim to jednak nastąpi, na pianinie zagra dla nas Karolina Kwarciak, zwyciężczyni konkursu organizowanego przez Centrum Kultury i Promocji Gminy Łososina Dolna Talent Start. Zapraszamy.
Dom na wzgórzu. Ja. Lubię marzyć, liczyć pajęcze nitki, w kieszenie wkładać nowe pomysły. Lubię moją ciszę, lokatorkę pokoi wynajętych na sezon zimowy, fotografie kwiatów rozwieszone na drzewach, wyżej niż bocianie gniazda. Lubię moją wrażliwość, przypiętą do siwych włosów.
Otul. Otul mnie ramionami. Tyle razy marzyłam o tej chwili, gdy słyszałam twoje kroki. Otwierałam oczy i dłonie. Otul mnie miłością. Tyle razy czekałam, nasłuchując słów. Otwierałam serce i umysł. Otul mnie zrozumieniem. Czekam.
Rytmiczna pobudka. Słucham rytmu świtu, to dobry znak. Powoli trącam struny poranka, promienie słońca. Zagnieżdżone we śnie czuję pulsowanie słów gotowych do krzyku. Czekam na chłód wody, budzenie twarzy. To mój nienaruszalny rytm.
Gdzieś, gdzieś nad tęczą jest lepsze życie, bez wirusów, masek, depresji. Gdzieś nad tęczą płyną łodzie bez nawigacji, ideologii. Wiosła marzeń przywierają do ramion, do dłoni. Gdzieś nad tęczą szczęśliwi ludzie łowią perły dla innych.
Cierpliwość. Ucz się cierpliwości, wyścielaj nią ścieżki, po których chodzisz, w miejscach widocznych aż oczy przywykną. Cierpliwości ucz się przy porannej kawie, w korkach przy ulicy Rejtana, na niedzielnej mszy, aż świece przygasną, na parkingu, gdy na szybę spadają hasła billboardu. Jeśli cierpliwość to niechęć, okrutne słowa innych, brak mi jej.
Podróż. Wyruszam autobusem wspomnień. Wygładzam twarz nostalgią. Spowalniam myśli, ruch dłoni i stóp. Nie szukam miejsc siedzących, bo tych coraz mniej. Przystanek końcowy, dziwnie znajomy. Bilet niepotrzebny. Liczy się czas i listopadowe sny.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję autorce za poświęcony czas oraz wszystkim tym, którzy zaangażowali się w organizację dzisiejszego spotkania. Dziękuję też Państwu za to, że jesteście i nas oglądacie. Wszystkich, którzy chcieliby nabyć tomik Dom na Wzgórzu, zachęcam do kontaktu z Centrum Kultury i Promocji Gminy Łososina Dolna.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i tak jak właśnie pani dyrektor powiedziała, można zadzwonić do Centrum Kultury i Promocji, a pani dyrektor przekaże informację, ja dostarczę ten tomik. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz dziękujemy. Do zobaczenia.